Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Na rysunku jest przedstawiony graf przedstawiona graficzna ilustracja układu dwóch równań stopnia pierwszego z dwiema niewiadomymi x i y. Wskaż ten układ. Teraz, proszę Państwa, popatrzmy tak na szybko na te równania, na te funkcje liniowe w układzie współrzędnych. Pierwsza z tych funkcji to jest jakaś funkcja w postaci ax plus b. I teraz tak, tutaj a musi być mniejsze od zera, gdyż funkcja jest malejąca i wyraz wolny b to jest mniej więcej punkt przecięcia, to jest mniej więcej trzy i pół, czyli trzy i jedna druga, gdyż punkt przecięcia osi y to jest wyraz wolny b. Czyli malejące a, ujemne a i b równe trzy i jedna druga. Druga z tych prostych, a dwa napiszę x plus b dwa. Tutaj a jest większe od zera, bo funkcja jest rosnąca, a b dwa jest ujemne, bo tutaj mamy, jest ujemne i to jest mniej więcej minus cztery. I teraz zobaczmy, czy takie poglądowe rozwiązanie pozwoli nam wytypować już odpowiedź. trzy i jedna druga. Czy mamy gdzieś trzy i jedna drugą? siedem drugich, tu jest trzy i jedna druga. Funkcja malejąca przechodząca przez trzy i pół, czyli ta odpowiedź. I teraz trzy i pół, w zasadzie jest jedna tylko odpowiedź trzy i pół. Zobaczmy, czy druga pasuje. Druga funkcja jest rosnąca i przechodzi przez minus czwórkę. Wszystko się zgadza. Zobaczmy, tutaj prawidłową odpowiedzią będzie odpowiedź B. Y równa się dwa x minus cztery, czyli to jest ta prosta. I druga prosta to jest y równa się minus jednej drugiej x plus siedem drugich. To jest takie rozwiązanie po prostu przez analizę wykresu. Oczywiście można by to dokładnie policzyć. Teraz jak to zrobić? Zobaczmy, że prosta malejąca przechodzi przez ten punkt, czyli to jest punkt o współrzędnych minus trzy na x i pięć na y, minus trzy i pięć. Przechodzi też przez ten punkt, tu jest punkt o współrzędnych trzy i dwa. Można podstawić i zobaczyć, jakie wyjdzie równanie prostej. I tak samo z drugą prostą, ona przechodzi tutaj przez trzy, dwa i przez punkt o współrzędnych zero, minus cztery tutaj przez ten punkt. Czyli dla przykładu po-, przypomnę, jak liczyć równanie prostej tej malejącej. Piszemy sobie y to jest ax plus b. Podstawiamy za x minus trzy, za y pięć i później za x trzy, a za y dwa. Czyli mamy na początku pięć to jest minus trzy a plus b, bo za x podstawiam i za y. I pod spodem mamy dwa to się równa trzy a plus b. Klamra, podkreślam, tutaj mogę dodać pięć plus dwa to jest siedem, minus trzy a dodać trzy a się skraca, zostaje zero, b plus b to jest dwa b. Dzielę sobie przez dwa, moje b to jest siedem drugich, czyli trzy i jedna druga. Jeżeli b to trzy i jedna druga, biorę, podstawiam tutaj.
Albo tutaj, nie ma to znaczenia. Do pierwszego postawię, czyli pięć to się równa minus trzy a dodać trzy i jedna druga. trzy i jedna druga, trzy i jedna drugą przerzucę na lewą stronę, czyli będziemy mieli pięć minus trzy i jedna druga równa się minus trzy a, czyli półtora równa się minus trzy a, dzielę przez minus trzy, czyli przez to, co stoi przy a, mam jeden i pół podzielić na minus trzy, to jest a, czyli a to jest minus jedna druga. Nasze a to jest minus jedna druga, równanie prostej to jest minus jedna druga x, dodać trzy i jedna druga. Czyli tak jak w odpowiedzi B, tak jak tutaj mamy. Analogicznie byśmy policzyli tę prostą rosnącą, która nam wyszła dwa x minus cztery.